Cześć, z tej strony rawazemio i witam w kląćku z Minecrafta. I dzisiaj będziemy rozbudować naszą nową bazę, o tam. I co konkretnie? Wpadłem na fajny pomysł, co tam zrobić pod tą bazą. I weźmiemy do tego konia, bo mam co prawda fajerwerków trochę, ale na razie je oszczędzam, bo planuję w następnych odcinkach, nie wiem jeszcze w którym, ale jak uzbieram więcej gunpowdera, wyprawę, żeby wreszcie znaleźć ten meteoryt, czyli tą geodę, jakoś tak to się chyba nazywa. No to z ametystem w środku w każdym razie. Bo dalej tego nie znalazłem. A do tego chcę więcej fajerwerków. I wpadłem na fajny pomysł, jak już tutaj będziemy, o, żeby to wszystko otoczyć i tutaj na dole zrobić taki ogród mały, ale ze zwierzętami w środku. Pomysł jest ciekawy, wykonanie może być gorsze, ale jakoś powinno to być. I trochę tutaj też drzew wyciąłem poza odcinkiem. A jak widać dalej są. I spróbujemy coś takiego, żeby to było dotąd. I teraz to już tylko połączyć. Nie wiem, czy mam wystarczającą ilość płotków. Mam nadzieję, że tak. No dobra. Zobaczymy. Mam też już kilka tej rzeczy. Czyli po pierwsze tą kwitnącą azalię. Znaczy, no tak, kwitnącą azalię i akację jedną. Ale właśnie zgubiłem konia, a to nie jest dobrze. Gdzieś tędy, gdzieś tutaj poszedł. Tu jest. Dobra, chodź. Ten las to się później wytnie, ale to później. Kontynuujemy. Już widzę, że mógłbym zrobić tutaj trochę więcej płotków. Zdecydowanie. No dobra, to się zrobi później więcej. Albo nie, zróbmy o tak, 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 tak. Bo myślałem tylko o dwóch bramach, ale zrobimy w takim razie trzy. Czyli tu będzie jedna, tam będzie jedna, czyli tam już jest i tam. Tylko teraz trzeba będzie przetestować, czy te zwierzęta w żaden sposób stąd nie wyjdą, bo już widzę, że ten koń chyba może stamtąd wyjść. A to nie jest za duże. Bo plan był taki, żeby one stąd nie mogły wyjść, więc trzeba będzie wszystkie takie wejścia tu pousuwać wyżej. Czy on może wyjść? Oczywiście, że może. Więc to należy usunąć. Chociaż dla pewności zrobimy tak. Chodź dalej, koniu. I tutaj kolejny. I zrobimy to odtąd. Będzie się ciągnąć gdzieś tutaj do tej skały de facto. Zróbmy bardziej coś takiego. Ja muszę zejść z konia, bo nie widzę to za dobrze. Dlaczego pada? No bo pada.
A dlaczego na odcinku i nie przeczekałem na noc? Bo de facto przygotowałem się jakiś czas do tego odcinka. No i akurat zaczęło padać, jak około skończyłem przygotowania. Na taki niefart trochę, ale dobra. O, krowy nawet mamy pierwszą. Dobrze, to ty tutaj, krowo, zostań. Ja też pewnie wyzbędę tej brzozy, na przykład jeszcze tej może, tego. Bo to jak będzie się przychodzić, to będzie ładnie wyglądać. Więc tutaj już, krowo, zostań. Ja tu zasadzę to. Zasadzimy jeszcze to. Ile już czasu film trwa? Na razie krótko, ale dobrze. Powycinajmy też te drzewa. Mam też w ogóle jeszcze jeden plan na dzisiaj, ale to w późniejszym etapie odcinka. A mianowicie na położenie podłogi w tym domu tutaj, nowym bazie. Podłoga będzie z akacji. Na razie mam mało drewna z akacji, bo za bardzo go nie farmiłem. A sawanny też nie mam nigdzie. Ale trudno. Trzeba jakoś z tym żyć. Oczywiście nie mam siekiery, bo przecież po co? A może mam kamień chociaż. Sprawdźmy. Żelazo nie chcę marnować. Nie, no bo przecież po co? No oczywiście, że nie mam. No to inaczej zrobimy. Weźmiemy to, to, deski, to, siekiera, może być. I mamy siekierę. Drewniana, bo drewniana, ale i tak będzie szybciej. Chociaż mogłem równie dobrze użyć miecza. Co szybciej kopię. Bo w ogóle jak dobrze mi się wydaje, to z taką prędkością kopię miecz. Tak, miecz jest szybszy w ogóle niż jakbyście kopali, nie wiem, ręką. A kilof? On jest chyba z taką samą prędkością jak to. Tylko że miecz kopie chyba zawsze z tą samą. Natomiast z siekierą jest inaczej oczywiście. No dobra, wytnijmy jeszcze tylko to drzewo i będzie czysto. I może za chwilę też będzie noc przy okazji, to się pójdzie już spać. Bo tutaj łóżko też przyniosłem. Dobra, mamy. Wycięte. Jak stąd wyszedłeś? Jak? Ja muszę wiedzieć, czy przez to wyszedłeś? Najpewniej tak. Albo tędy. Nie, no tędy wychodzi, no widać. Oj, nie, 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 nie będziesz tędy wychodzić. Niestety, ale to jest zabronione. Nie ma opcji. Dobra. Co się stało? O!
Akacja właśnie wyrosła. Czy też ma jakiś wpływ na to, jak to szybko rośnie? Może, ale nie wyrosła tak, jakbym chciał, żeby wyrosła. No to dobrze, trzeba ją ściąć. No dobra, więcej drewna zawsze. A mam mączki kostnej trochę. Poproszę jedną sadzonkę chociaż. Dziękuję. Posadzimy ją, tylko niech to wytnę już do końca. Bo ona, no, wrosła mi tam, gdzie nie chciałem, żeby była. Czyli na tym moście szklanym. Przyszłym. Muszę jakąś pustynię w końcu znaleźć, bo zdobywanie piasku to obecnie jest jakaś masakra. Więcej sadzonek z chęcią bym przyjął, ale dobra. A może bardziej tu? Albo koniu, przesuń się stąd. O, kurczak nas wszedł, świetnie. I jest lepiej. W jakimś stopniu. Dobra, chyba będzie ok. A propos jajka. Jest jedno, ale zawsze to coś. Więcej? Nie, nie ma opcji. Dobrze. Chodź. Tutaj trzeba jakieś kwiaty porobić. Ładne, żeby było. Tylko żółte? Słabo. Chciałem też jakieś czerwone, ale dobrze, jesteśmy. Te drzwi naprawdę wyglądają, jakby były zawsze otwarte, ale de facto są zamknięte, tylko po prostu, no tak są zbudowane. Dobra, i powinien już być dzień. Lis. Tam jest lis. Szkoda, że nie mam tego, jak to się nazywało, lunety. Gdzie jest mój koń? Nie chcę jeszcze zgubić tego konia, bo on się przydaje. Dobra, mamy. Mamy konia. Halo? O, dziękuję. To jest bardzo fajne. Weźmiemy. Jedno. Dziękuję. Wracając. Dobra, jest jakiś inny kolor. Sukces. Ale teraz... Jak to się... O, jest więcej sadzonek, świetnie. To nie jest akacja. To jest brzoza.
Ale trudno. Budowa, budowa, szybko. Jest jedno, jest drugie, nie. Nie, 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 jest. Dobrze. Chcę tutaj zrobić trochę więcej roślin różnokolorowych. To powyrastamy na takie większe trawy. Czy większe trawy nie są za dobre, ale to jest fajne. Paprocie. Paprocie są fajne w większej formie. Czy naprawdę tutaj występuje tylko jeden kwiat? A nie, jest więcej. Jest więcej. Ale to jest wciąż mało. Serio? Tutaj tylko dwa rodzaje są? Żadnych czerwonych? No cóż, trzeba będzie je przynieść samodzielnie. Ale jak będzie tutaj jeszcze więcej azalii kwitnących chcę, bo zwykłe są nie kwitnące, są no takie średnie. Czy przynajmniej te są lepsze. Nie, krowo, nie, nie próbuj. Nie można stąd uciec. Nie pozwolę ci, wracaj tu. Wracaj na ziemię. W tym momencie. Ja poproszę ten jeden fragment. O, jest. Akacji. Kontynuując odcinek, który za chwilę się skończy, pokończę jeszcze tylko na szybko tutaj rzeczy, czyli wyłóżmy podłogę tyle, ile mogę. Czy ogólnie mogę, bo mam akację, ale nie wiem, ile wyłożymy. Dobra, zacznijmy. To się zwijać. Tak. Dobra, jest. Jeszcze tylko tu. Nie, strasznie cicho tu jest. W mojej poprzedniej bazie jest to tyle lepiej, że no mam obok domu kurczaki. I to dość sporo. Przez to jest lepiej. Łopaty nie mam, więc to się wyłoży później. A tu się teraz wyłoży już tylko. Tu, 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 tu. Ale nie, mam nadzieję, że za niedługo tutaj już będzie dużo kurczaków. I też będzie fajnie. Dobra, i tak się to prezentuje w tym momencie. O, akacja, jeszcze jedna. Z chęcią wezmę. Dobra. Wygląda to całkiem nieźle. Poza tym, że to nie jest akacja. To już jest wszystko. Au. Krowo, błagam cię, idź w innym kierunku.
No trudno, chyba tak zostanie. No dobra, a więc co? Ja mam nadzieję, że się spodobało i do zobaczenia w następnym odcinku. I jak macie jakieś pomysły, co tutaj jeszcze za zwierzę dodać, poza tym, że pewnie tamte moje przyniosę z tej zagrody, tu i lisy. Chociaż nie, lisów nie przeniosę, bo one zjedzą kurczaki. To komplikuje sprawę. Może gdzieś tutaj zrobimy też takie małe jezioro, nie wiem, będą tam na przykład aksolotle pływać, się zobaczy. No ale dobra, co? Ja mam nadzieję, że się spodobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć i pa. Czy mogę na koniu? Nie, nie mogę. Muszę zejść z konia. O, teraz. Dobra. Pa.